Zapłon byś wyłączył.
Kurwa! Po chuju, kurwa.
Dawaj, Basek, kurwa! No, dobrze, dobrze.
Noga mnie boli.
Ja pierdolę, się ujebałem.
Próbuj, Filip.
Bo podnieść chyba teraz.
O kurwa. Drzewo mi przygniotło korka kolano.
Tylko od razu pizda i jedź.
Bo on kurwa puścił. <laughs> Nie.
W tamtą stronę, kurwa, nie pójdzie. Widzisz, tam jest też błoto i chuj z tego.
Kopci na siwo, pierścienie do wymiany.
Ale silnik się schodził.
Teraz go będzie odpalić, kurwa.
A co, jak w błocie jest to chujowo, tak? Chodź, Paweł. I tędy wyjechał, Paweł. No dobra, sam już dam radę.
Aha. No jest dobrze, jest dobrze.
Gdzie to kurwa? Gdzie jest ten potraf?
Tu leży, kurwa.
To mówię ten.
Jeszcze raz!
Ten tu!
Tylko rozpęd weź.
Ej, te kaski, kurwa! Gorek, ej, chodź tutaj szybko.
A przecież tu nie wyskoczy, kurwa, nie
Jednak przydało się to chujostwo, nie? No je.
kurwa.
Też mi, że kurwa zajebiście się przydało. A niby głupi pomysł, to nie? Kapie paliwo.
Przepływ nie ma siły, kurwa.